Raków Częstochowa zdobył gola w kluczowym momencie, pokonując Górnika Zabrze jeden do zera. Dzięki tej wygranej podopieczni Marka Papszuna objęli prowadzenie w tabeli. Decydujące trafienie z dystansu było autorstwa Władysława Koczerhina. Zapraszamy do obejrzenia bramki Ukraińca oraz najciekawszych momentów tego spotkania. Link do skrótu tego meczu znajdziecie w opisie poniżej. Po pierwszych wyrównanych minutach kibice Górnika wstrzymali oddech, gdy Adriano Amorim w dziesiątej minucie odebrał piłkę i chwilę później oddał strzał na bramkę. Jego uderzenie w porę jednak zablokowali obrońcy gości. W kolejnych minutach obie drużyny nie mogły znaleźć recepty na obronę rywala, aż w końcu w doliczonym czasie pierwszej połowy Raków zaskoczył przyjezdnych. Koczerhin oddał zaskakujący strzał z dystansu, którym pokonał Michała Szromnika. Gospodarze skończyli pierwszą połowę na prowadzeniu jeden zero. Po przerwie Raków ruszył do kolejnych ataków. W czterdziestej siódmej minucie Jan Silva przyjął piłkę w polu karnym i oddał obiecujący strzał na bramkę Szromnika. Na szczęście dla Górnika futbolówka minęła bramkę gości. W sześćdziesiątej trzeciej minucie znakomitą okazję miał Ivi Lopez. Hiszpan szarżował na lewym skrzydle, jednak jego strzał z pierwszej piłki przeleciał obok bramki. Finalnie, mimo kilku okazji obu drużyn w końcówce, mecz zakończył się wygraną gospodarzy jeden do zera. Raków dzięki wygranej zgarnął trzy punkty i w tabeli ma ich na koncie już czterdzieści trzy. Tym samym częstochowianie przynajmniej do niedzieli będą prowadzić w tabeli. Natomiast Górnik Zabrze z trzydziestoma czteroma punktami zajmuje siódme miejsce. Link do skrótu tego meczu znajdziecie w opisie poniżej.